W Montanie lat 70. XIX wieku nie było rzadkością, gdy narzeczona zamówiona listownie przybywała z Dalekiego Wschodu. Abigail Neville była jedną z nich. Gdy jej dyliżans podskakiwał na zakurzonej drodze do miasta Helena, nie przypuszczała jeszcze, że jej życie wkrótce przybierze taki obrót, jakiego nie wyobrażała sobie nawet w najśmielszych snach. Wiedziała, że Timothy Mitchell, jej przyszły mąż, napisał, że jest prostym człowiekiem, ale w mieście wszyscy znają jego imię. Abigail myślała, że może jest miły i pracowity, dlatego jest popularny w społeczności. Rzeczywistość była jednak znacznie bardziej złożona. Palce młodej kobiety nerwowo bawiły się medalionem na szyi, jedyną pamiątką, którą odziedziczyła po matce. Czy podjęła właściwą decyzję, zostawiając całe swoje dotychczasowe życie za obietnicą nieznanego mężczyzny? Dyliżans mocno podskoczył, zatrzymując się na skraju miasta Helena. Abigail wyjrzała przez okno i zobaczyła zakurzoną główną ulicę, po której poruszali się jeźdźcy i wozy. Góry otaczające miasto ponuro wznosiły się w tle. Droga z Bostonu aż tutaj była długa i wyczerpująca, ale wymiana listów z Timothym Mitchellem dawała jej nadzieję na nowe, spokojniejsze życie. Miała 20 lat, gdy jej rodzice zmarli podczas epidemii grypy i została sama na świecie. Wcześniej pracowała jako dama do towarzystwa w bogatej rodzinie, a gdy straciła tę posadę, zatrudniła się w tkalni, gdzie warunki stale się pogarszały. 14-godzinne dni pracy, ledwie wystarczająca płaca i syn właściciela fabryki, który ciągle ją nękał. Wtedy zobaczyła ogłoszenie w gazecie Terytorium Montany, mężczyzna szuka towarzyszki. Timothy w swoim ostatnim liście napisał, że osobiście nie może po nią przyjechać, ale wyśle kogoś, kto jej pomoże. Schodząc po schodkach powozu, Abigail dostrzegła starszego, wąsatego mężczyznę, który trzymał tabliczkę z jej nazwiskiem. Howard, zarządca majątku Timothy'ego, przedstawił się i przejął jedyną walizkę Abigail. Kobieta była zaskoczona, gdy zamiast do prostego wozu zaprowadzono ją do eleganckiej karety. Howard zauważył jej zmieszanie. Droga była długa, proszę pani. Pan Mitchell chciał, żeby podróżowała pani wygodnie. Kareta przejechała przez miasto, ale zamiast skierować się ku obrzeżom miasta, jak oczekiwałaby Abigail w przypadku farmera, pojechała w stronę centrum miasta. Abigail z coraz większym zainteresowaniem obserwowała mijane budynki. Miasto było większe niż myślała, z kilkupiętrowymi domami, bankiem i licznymi sklepami. Ludzie na ulicy unosili kapelusze w stronę Howarda i rzucali ciekawskie spojrzenia na kobietę siedzącą w powozie. Tam jest Bank of Helena, wskazał Howard na imponujący budynek. A tam nowy hotel. Oba zostały zbudowane w ciągu ostatnich 3 lat. Helena szybko się rozwija, dodał. Nie jest jak inne miasta górnicze, które powstają z dnia na dzień, a potem równie szybko znikają. Kareta zatrzymała się przed ogromnym, białym domem z kolumnami, który przewyższał wszystko w okolicy pod względem wielkości i piękna.
Przed domem rozciągał się zadbany ogród z kwiatami i drzewami. Przybyliśmy, panno Neville. To jest dom Mitchellów. Abigail siedziała jak skamieniała. To niemożliwe. Timothy napisał, że jest prostym rolnikiem. Obawiam się, że zaszła pomyłka. Jestem narzeczoną Timothy'ego Mitchella. On jest farmerem. Howard cicho się zaśmiał. Pan Mitchell rzeczywiście posiada ziemię, proszę pani, więcej niż ktokolwiek inny w hrabstwie. Zanim Abigail zdążyła odpowiedzieć, drzwi domu otworzyły się i wyszedł wysoki, szerokobary mężczyzna. Jego niebieskie oczy żywo błyszczały na opalonej twarzy. Ciemne włosy nosił krótko przystrzyżone, a broda była zadbana. Nie wyglądał jak bogaty człowiek. Miał na sobie prostą koszulę i kamizelkę, jego buty były zakurzone. Ale było w nim coś, co natychmiast emanowało autorytetem. Abigail, cieszę się, że w końcu się spotykamy. Głos Timothy'ego Mitchella był głęboki i uspokajający. Abigail stała przed nim zmieszana, niezdolna do wypowiedzenia słowa. Mężczyzna podszedł bliżej i wziął jej walizkę od Howarda. Wiem, że masz wiele pytań. Wejdź, musimy porozmawiać. Abigail podążyła za mężczyzną do domu i zaparło jej dech. Wnętrze było jeszcze bardziej imponujące niż zewnętrze. Rzeźbione meble, kryształowe żyrandole, obrazy na ścianach i służący, którzy cicho przemykali obok nich. Drobny japoński lokaj głęboko ukłonił się przed nimi. Hashimoto, proszę, powiedz pani Jenkins, że nasza gościni przybyła. Lokaj skinął głową i zniknął. Jest japońskiego pochodzenia, wyjaśnił Timothy. Spotkałem go w San Francisco. To doskonały ogrodnik, on zaprojektował całą posiadłość. Timothy zaprowadził ją do salonu, gdzie czekała starsza kobieta. Jej siwe włosy upięte w surowy kok i wyprostowana postawa sprawiały wojskowe wrażenie. Abigail, przedstawiam panią Jenkins, gospodynię. Ona pomoże ci się zaaklimatyzować. Pani Jenkins uprzejmie skinęła głową, po czym wyszła z pokoju. Timothy zaoferował Abigail miejsce w wygodnym fotelu. Myślę, że jestem ci winien wyjaśnienie. Abigail w końcu odnalazła głos. Pisałeś, że jesteś farmerem, prostym człowiekiem. Timothy skinął głową i usiadł naprzeciwko niej. Tak właśnie jest, Abigail. Zaczynałem jako farmer, kiedy przybyłem do Montany, prawie bez grosza w kieszeni, ale odkryłem coś na mojej ziemi, srebro, co zmieniło wszystko. Abigail teraz już rozumiała. Kopalnia srebra. Był jednym z tych szczęśliwców, którzy wzbogacili się na górnictwie. Dlaczego nie powiedziałeś mi tego w swoich listach? Timothy wstał i podszedł do okna, spoglądając na miasto. Miałem już złe doświadczenia. Kobiety, które interesowały się mną tylko ze względu na mój majątek. Kiedy zaczęliśmy korespondować, chciałem poznać ciebie bez tego, by moje pieniądze stały między nami. Abigail poczuła, jak zalewa ją gniew.
Ten związek został zbudowany na kłamstwie. Bez względu na to, jak dobre były intencje Timothy'ego, oszukałeś mnie. Myślę, że popełniłam wielki błąd. Chcę wrócić do domu. Timothy odwrócił się. Na jego twarzy widać było zaskoczenie. Wrócić do domu? Przecież dopiero przyjechałaś. Nie na to się zgodziłam. Nie chciałam bogatego męża i wielkiego domu. Chciałam prostego życia, gdzie moglibyśmy być równymi partnerami. Mimo letniego ciepła, Abigail przeszedł dreszcz. Co ma teraz zrobić? Nie miała wystarczająco pieniędzy, żeby wrócić do domu. Jakby czytając w jej myślach, Timothy odezwał się. Oczywiście pokryję koszty podróży, jeśli naprawdę chcesz odejść. Ale proszę, daj szansę. Jeden tydzień. Poznaj moje prawdziwe życie, miasto. Potem zdecyduj. Abigail niechętnie się zgodziła. Tydzień nie wydawał się długim czasem i rzeczywiście, dokąd miałaby się spieszyć? Boston już nie był jej domem. Pani Jenkins zaprowadziła ją do przestronnego, jasnego pokoju z widokiem na góry. Na łóżku leżała zupełnie nowa suknia. Pan Mitchell pomyślał, że może zechce pani przebrać się po podróży, wyjaśniła kobieta. Kolacja zostanie podana za godzinę. Po wyjściu pani Jenkins Abigail podeszła do okna. Czy była niesprawiedliwa? Może. Ale kłamstwo pozostawało kłamstwem, bez względu na to, jak dobre były intencje. Kolacja była cicha i napięta. Timothy próbował nawiązać rozmowę, ale odpowiedzi Abigail były krótkie i chłodne. Po kolacji Timothy zaprosił Abigail do swojego gabinetu. Ściany pokoju były pokryte książkami. Na biurku leżały mapy i dokumenty. To jest moje prawdziwe ja, Abigail. Tu planuję przyszłość miasta. Timothy wyjął butelkę whisky i napełnił dwie szklanki. Wiem, że dama nie pije czegoś takiego, ale pomyślałem, że może zrobisz wyjątek. Abigail zaskoczyła mężczyznę, gdy wzięła szklankę. Jej ojciec często dawał jej łyk whisky, gdy była przeziębiona. Więc jaki masz plan dla miasta? Pytanie odzwierciedlało szczere zainteresowanie. Oczy Timothy'ego rozbłysły i zaczął tłumaczyć swoje pomysły. Szkoły, szpital, kolej. Prawdziwa społeczność, nie tylko tymczasowa osada górnicza. W ciągu następnych dni Abigail poznała miasto Helena i prawdziwe życie Timothy'ego Mitchella. Mężczyzna rzeczywiście był właścicielem znacznej części miasta. Bank przy głównej ulicy, hotel, kilka sklepów, a także kopalnie. Ale ku zaskoczeniu Abigail, Timothy nie zachowywał się jak bogaty człowiek. Wstawał wcześnie rano, osobiście nadzorował pracę. Znał imię każdego swojego pracownika, interesował się ich rodzinami. Gdy odwiedzili kopalnię, Timothy nie bał się pobrudzić rąk. Zjeżdżał do kopalni z robotnikami.
Sprawdzał warunki. Pracownicy witali go z szacunkiem, ale nie wydawali się spięci ani przestraszeni w jego obecności. Timothy wyjaśnił Abigail, jak działa kopalnia, jak znaleźli srebro i jak je wydobywają. W pierwszych latach sam pracowałem na dole, powiedział. Ważne jest, aby wiedzieć, co oznacza ta praca. W drodze powrotnej do miasta Timothy niespodziewanie zatrzymał konia przy małym strumieniu. To moje ulubione miejsce, powiedział. Przychodzę tu, gdy chcę pomyśleć. Czysta woda strumienia błyszczała w słońcu. Timothy rozłożył koc na ziemi i wyjął kosz z powozu. Pomyślałem, że może zjemy tu obiad. W koszu było zimne, pieczone kurcze, chleb, ser i butelka wina. Podczas jedzenia Timothy opowiadał o swojej rodzinie, o rodzicach, którzy zmarli młodo, o bracie, który zginął na wojnie. Jesteś teraz moją jedyną rodziną, Abigail. Oczywiście tylko jeśli tego chcesz. Słowa brzmiały szczerze i Abigail poczuła, jak jej serce nieco mięknie. Trzeciego dnia odwiedzili miejską szkołę. Budynek był nowy, jasny i przestronny. Tę szkołę zbudowałeś ty? Zapytała Abigail. Timothy skinął głową. Kiedy tu przybyłem, w mieście nie było porządnej szkoły. Dzieci mają prawo do nauki, każde z nich. Podczas rozmowy podbiegł do nich mały chłopiec. Jego ubranie było czyste, ale zniszczone, buty połatane. Panie Mitchell, panie Mitchell, proszę spojrzeć, rozwiązałem zadanie z arytmetyki, które mi pan pokazał. Timothy przykucnął przy dziecku i z uznaniem przejrzał zeszyt chłopca. Doskonała praca, Samuelu. Powiedz swojej mamie, że jutro wpadnę zobaczyć, jak się ma jej noga. Gdy chłopiec odbiegł, Timothy wyjaśnił Abigail. Matka Samuela jest wdową. Jej mąż pracował w kopalni, uległ wypadkowi. Troszczę się o nią i jej dzieci, najlepiej jak potrafię. Abigail zaczęła wtedy rozumieć, dlaczego wszyscy w mieście znali imię Timothy'ego. Nie tylko z powodu jego majątku. Jego pomoc, jego obecność była odczuwalna wszędzie. Wracając do domu, na ulicy pojawił się grupa pijanych kowbojów. Hałasowali i grubiańsko zaczepiali starszego pana. Timothy natychmiast pospieszył w ich stronę. Panowie, to nie jest odpowiednie zachowanie w mieście Helena. Jeden z kowbojów zbliżył się groźnie do Timothy'ego. A kim ty jesteś, żeby nam mówić, co mamy robić? Timothy odpowiedział spokojnie. Jestem Timothy Mitchell i to jest moje miasto. Przywódca kowbojów zatrzymał się. Najwyraźniej słyszał już to nazwisko. Mitchell, właściciel kopalni. Timothy skinął głową. Mężczyzna niechętnie cofnął się. Przepraszamy, panie. Nie wiedzieliśmy. Timothy zwrócił się do starszego pana. Wszystko w porządku, panie Peterson? Starszy mężczyzna skinął głową, podziękował za pomoc, a następnie kontynuował swoją drogę. Tego wieczoru Abigail czytała w bibliotece Timothy'ego, gdy mężczyzna wszedł. Timothy usiadł naprzeciwko niej. Co myślisz o mieście do tej pory?
Abigail? Abigail odłożyła książkę. Ciekawe miejsce. Nie takie, jakie sobie wyobrażałam. Timothy uśmiechnął się. A co myślisz o mnie? Abigail zastanowiła się przez chwilę. Jeszcze nie zdecydowałam. Piątego dnia Abigail spotkała się z panią Oliwią Bradley, właścicielką lokalnej gazety. Oliwia nie była podobna do innych kobiet, które dotychczas poznała. Stanowcza, niezależna i nie bała się wypowiadać swojego zdania. Panno Neville, wie pani, to była wielka odwaga ze strony pana Mitchella, żeby zamówić narzeczoną listownię. Słowa Oliwii zaskoczyły Abigail. Dlaczego pani tak mówi? Oliwia uśmiechnęła się. Ponieważ Timothy Mitchell jest najbardziej rozchwytywanym kawalerem w całym hrabstwie. Każda panna i wdowa chce go mieć. Ale on zawsze był uparty. Powiedział, że chce kobiety, która pokocha go nie dla jego pieniędzy. Oliwia pokazała Abigail, jak działa gazeta i opowiedziała, jak Timothy pomógł jej na początku. Nikt inny nie udzieliłby kobiecie pożyczki na założenie gazety. Ale Timothy dostrzegł możliwość. On jest inny niż pozostali mężczyźni tutaj na zachodzie. Tego wieczoru Abigail nie mogła zasnąć. Siedziała przy oknie i patrzyła na gwiazdy. Jedna ze służących, Mary, przyniosła jej herbatę. Nie może pani spać, panno Neville. Abigail potrząsnęła głową. Zbyt wiele myśli krąży mi po głowie. Mary postawiła herbatę i niepewnie stała. Jeśli pani pozwoli, panno. Pan Mitchell jest dobrym człowiekiem. Pomaga każdemu, kto jest w potrzebie. Kiedy tu trafiłam, byłam w ciąży i żyłam na ulicy. On dał mi pracę, dom. Mój syn teraz chodzi do szkoły. Co ma pani na myśli, mówiąc, że żyła pani na ulicy? Mary spuściła wzrok. Ojciec wydziedziczył mnie, gdy dowiedział się, że spodziewam się dziecka, a ojciec dziecka mnie porzucił. Pan Mitchell znalazł mnie pewnej deszczowej nocy i natychmiast pomógł. Nigdy nie prosił o nic w zamian. Po wyjściu Mary, Abigail długo rozmyślała. Czy to naprawdę było kłamstwo? Czy może człowiek po prostu próbował, jak potrafił, znaleźć prawdziwą towarzyszkę? Szóstego dnia Timothy i Abigail wyjechali konno poza miasto. W górach zatrzymali się na polanie, skąd widać było całą dolinę, miasto. Kiedy tu przybyłem, prawie nic tu nie było. Kilka chatek, karczma. Ale zobaczyłem możliwość, nie tylko w srebrze, w ziemi, w miejscu. Chciałem zbudować miejsce, gdzie ludzie mogliby czuć się bezpiecznie, gdzie mogliby wychowywać swoje dzieci. Timothy patrzył w dal, jego spojrzenie było łagodne. Moi rodzice byli farmerami w Pensylwanii. Ciężko pracowali przez całe życie, ale nigdy nic nie mieli.
Kiedy znalazłem srebro, przysiągłem, że dobrze je wykorzystam. Zostawię po sobie coś. Abigail teraz zrozumiała. Timothy naprawdę był farmerem. I był znacznie więcej niż tym. Tego wieczoru odbyło się przyjęcie w domu Mitchellów. Timothy nie powiedział, dlaczego, ale obecne były wszystkie ważne osobistości miasta. Abigail miała na sobie piękną niebieską suknię, którą podarował jej Timothy. Suknia idealnie do niej pasowała, jakby była uszyta specjalnie dla niej. Kiedy weszła do sali, wszystkie oczy zwróciły się ku niej. W ciągu wieczoru Abigail spotkała wielu ludzi. Wszyscy z uznaniem mówili o Timothym, jego pracy, pomocy, jaką niósł miastu. Starsza kobieta chwyciła ją za rękę. Jest pani bardzo szczęśliwa, kochanie. Timothy Mitchell to najlepszy człowiek, jakiego kiedykolwiek poznałam. Mój syn pracuje w jego kopalni. Kiedy zachorował, Timothy opłacił najlepszego lekarza, który go leczył. W środku wieczoru Timothy wzniósł tost. W sali zapadła cisza. Przyjaciele, dziękuję, że przyszliście dziś wieczorem. Zaprosiłem was, abyście poznali tę wyjątkową damę, pannę Abigail Neville. Mam nadzieję, że wkrótce zostanie panią Mitchell. Abigail zamarła. To nie było fair. Publiczne oświadczyny? Jak mogłaby odmówić przy tylu ludziach? Ale Timothy kontynuował. Oczywiście tylko jeśli ona też tego chce. Abigail przybyła tu pod warunkiem, że po tygodniu będzie mogła swobodnie zdecydować, czy zostaje, czy odjeżdża. Jutro mija ten termin i cokolwiek zdecyduje, uszanuję to. W sali zapanowała zdumiona cisza, a potem cichy szmer. Czegoś takiego jeszcze nie widzieli. Bogaty człowiek, który pozwala kobiecie decydować o własnym losie. Tej nocy Abigail znowu nie mogła zasnąć. Jutrzejszy dzień rozstrzygnie wszystko. Zostanie czy wróci do domu. Wstała z łóżka i podeszła do okna. Światło księżyca oświetlało ogród. I tam, w ogrodzie, dostrzegła Timothy'ego. Siedział samotnie na ławce i patrzył na gwiazdy. Abigail zarzuciła szal i zbiegła do ogrodu. Timothy był zaskoczony, gdy ją zobaczył. Nie możesz spać? Abigail potrząsnęła głową i usiadła obok niego na ławce. Dużo myślałam o mojej decyzji. Timothy cicho czekał, aż będzie kontynuować. Wiesz, przez całe życie uczono mnie, że kobieta powinna być posłuszna, powinna zaakceptować swój los. Ale ja zawsze chciałam być inna. Chciałam iść własną drogą. Timothy skinął głową. Dlatego spodobałaś mi się już po pierwszym liście. Było w tobie coś siły. Coś, co jest rzadkie w tych stronach. Abigail patrzyła na księżyc. Nie chcę być twoją żoną, Timothy.
Twarz mężczyzny pociemniała, ale skinął głową. Rozumiem. Rano zorganizuję twoją podróż. Abigail kontynuowała. Przynajmniej jeszcze nie. Ledwo cię znam. Ale chciałabym zostać tu na jakiś czas. Lepiej poznać ciebie, miasto. Może znajdę tu coś, co naprawdę może być moje. W oczach Timothy'ego zabłysła nadzieja. Potrzebujesz tyle czasu, ile chcesz, Abigail. A cokolwiek zechcesz robić, będę cię wspierał. Rano wstała wcześnie i zeszła do ogrodu. Timothy już tam był, patrzył na wschód słońca. Więc dziś jest ten wielki dzień, powiedział cicho. Abigail skinęła głową. Jej decyzja już zapadła, ale trudno było ją wypowiedzieć. Marzyłam o prostym życiu, Timothy, które należałoby do mnie, gdzie mogłabym osiągać rzeczy o własnych siłach. Twarz Timothy'ego posmutniała, ale skinął głową. Rozumiem, kareta jest gotowa, kiedy zechcesz wyjechać. Abigail podeszła bliżej do niego. Nie skończyłam. Myślę, że życie czasami nie jest tak proste, jak sobie wyobrażamy. Czasami dostajemy więcej, niż się spodziewaliśmy. I czasami to dobra rzecz. W oczach Timothy'ego zabłysła nadzieja. Mówisz. Mówię, że zostaję. Ale mam warunki. Timothy uśmiechnął się. Cokolwiek. Abigail spojrzała mu głęboko w oczy. Szkoła. Chciałabym tam uczyć. Śmiech Timothy'ego wypełnił ogród. Pani Jenkins powiedziała, że jesteś najbardziej upartą kobietą, jaką kiedykolwiek spotkała. I miała rację. W roku 1874 w Montanie odbył się niezwykły ślub. Pan młody był najbogatszym człowiekiem w mieście, a panna młoda była narzeczoną zamówioną listownie, która prawie wróciła do domu. W kościele zasiadali nie tylko miejscowi notable, ale także górnicy, farmerzy, wdowy i sieroty. Po ślubie Abigail i Timothy'ego Mitchella miasto rozwijało się jeszcze szybciej. W szkole mogły się uczyć już nie tylko chłopcy, ale i dziewczęta. Narzeczona zamówiona listownie, która myślała, że wychodzi za biednego chłopa, ostatecznie została właścicielką miasta i serca mężczyzny. Historia górnika srebra i nauczycielki stała się legendą na dzikim pograniczu, gdzie ludzie często wspominali, że największy skarb kryje się nie w głębi ziemi, lecz w sercach.